Na dzisiejszej konferencji prasowej jest ze mną Jakub Pejga, dyrektor Dolnośląskiej Organizacji Turystycznej, Biura Dolnośląskiej Organizacji Turystycznej. Chcielibyśmy dzisiaj zaprosić Państwa, wszystkich mieszkańców Głogowa, okolic na bardzo duże wydarzenie turystyczne, otwarcie sezonu turystycznego, dolnośląskiego sezonu turystycznego. Odbędzie się dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego kwietnia w Głogowie, konkretnie na Bulwarze Nadodrzańskim. Tam kilkadziesiąt, ponad sześćdziesiąt stoisk samorządowych, miejskich, firm turystycznych, wszystkich tych, którzy mają swoją ofertę na Dolnym Śląsku, a chcieliby się z nią podzielić. Nie tylko dla mieszkańców Głogowa i okolic, ale także dla firm turystycznych, firm z branży turystycznej, bo tak naprawdę to, co najważniejsze na Dolnym Śląsku, to, co najatrakcyjniejsze, będzie prezentowane na bulwarze. Zaczynamy każdego dnia od jedenastej do siedemnastej. Mnóstwo stoisk, stoisk tematycznych, na których również będą różnego rodzaju warsztaty, oferty turystyczne, materiały promocyjne, ulotki. Na bulwarze będzie wystawiona scena, bo na tej scenie będą również prezentowane różnego rodzaju atrakcje. Będzie również koncert. Zatem w jednym miejscu, w Głogowie, otwarcie sezonu turystycznego na Dolnym Śląsku wraz z Dolnośląską Organizacją Turystyczną, z Polską Organizacją Turystyczną i oczywiście województwem dolnośląskim, czyli władzami województwa dolnośląskiego. Duże wydarzenie, ogromne wydarzenie, ale o szczegółach i w ogóle o ruchu turystycznym na Dolnym Śląsku, jak Dolny Śląsk jest ważny dla polskiej turystyki, poproszę pana dyrektora o przedstawienie.
Wstępie bardzo dziękuję panu prezydentowi za zaproszenie tej imprezy do Głogowa, ponieważ jest to trzecia edycja otwarcia sezonu turystycznego i naszą taką ambicją jako organizacji wspierającej rozwój turystyczny całego województwa jest to, żeby ta impreza zawitała do wszystkich większych miast w regionie. Pierwsza edycja była w Wałbrzychu, druga we Wrocławiu i dlatego bardzo dziękuję, że trzecia może odbyć się w Głogowie, zwłaszcza że tutaj mamy do tego bardzo duże wsparcie, co dobrze rokuje dla tej imprezy i myślę, że warto będzie ją odwiedzić, bo Głogowianie będą mieli okazję zdobyć informacje o tym, co robić nie tylko na majówkę, ale na cały sezon turystyczny w jednym miejscu. To można powiedzieć będą takie regionalne targi turystyczne. Odwiedzą nas również reprezentanci Polskiej Organizacji Turystycznej z ofertą ogólnokrajową. I bardzo cieszy nas, że w Głogowie, który turystycznie, można powiedzieć, odżywa, który staje się interesującym celem turystycznym, Do Głogowa zjadą również właśnie przewodnicy miejscy, przewodnicy terenowi, różnego rodzaju aktywiści turystyczni z całego województwa. Warto podkreślić, że będzie to też taka okazja do spotkania się tych miłośników turystyki, zwłaszcza turystyki aktywnej, bo planujemy ze Stowarzyszeniem Wiadrus spływ pontonowy. Tutaj samorząd województwa wspierający mocno turystykę na Odrze zaangażował się w to, żeby przypłynęło do Głogowa, mamy nadzieję, sto kajaków. Jeżeli ktoś chciałby wziąć w tym udział, należy skontaktować się ze Stowarzyszeniem Wiadrus, które to cały spływ organizuje i właśnie w sobotę na godzinę dwunastą mają się pojawić na imprezie. Także będzie to taki mocny akcent turystyki aktywnej, która jest też dużym potencjałem tutaj w Głogowie. Natomiast jeżeli chodzi o same atrakcje, które można będzie, z którymi można będzie się zapoznać, cała lista wystawców jest dostępna na stronie Dolny Śląsk Travel w zakładce imprezy. Tak jak pan prezydent mówił, będzie to sześćdziesiąt kilka podmiotów. Ja chciałem, korzystając z okazji, przekazać informację troszeczkę o mijającym, o minionym sezonie turystycznym, czyli jak turystycznie wypadł Dolny Śląsk w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I muszę powiedzieć, że jest, jest optymistycznie, ponieważ chociaż nie mamy takich danych ze śledzenia urządzeń mobilnych, jakimi dysponowaliśmy za zeszły rok, to według najnowszych danych Głównego Urzędu Statystycznego opublikowanych dziewiątego kwietnia na Dolnym Śląsku udzielono szesnaście i pół miliona noclegów dla czterech przecinek dwa miliona turystów, co jest bardzo dobrymi wynikami w skali kraju, ale jeszcze bardziej cieszy to, że wzrost liczby turystów w porównaniu do najlepszego dotychczas roku dwa tysiące dziewiętnastego w dwudziestym trzecim w skali kraju ten wzrost wyrósł, wyniósł jeden przecinek sześć procent, w skali województwa dolnośląskiego sześć przecinek cztery procent, czyli rośniemy znacznie szybciej niż nasze sąsiednie regiony. Także jest to bardzo optymistyczny znak i przede wszystkim to, co nas cieszy, utrzymaliśmy się na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o popularność regionów turystycznych w Polsce. I mamy, nie chcę tutaj przytaczać wszystkich danych, na pewno zachowana została sezonowość, sezonowość ruchu turystycznego z wysokim sezonem latem, z, z sezonem zimowym. Natomiast to są, to są dane, które można będzie spokojnie wyczytać. Ja bym chciał jeszcze podkreślić jedną rzecz, ponieważ turystyka to są przedsiębiorcy turystyczni, którzy goszczą naszych mieszkańców województwa dolnośląskiego, bo dużo Dolnoślązaków jest turystami w swoim regionie. Gościmy też turystów z kraju i zagranicy, którym łącznie sprzedano w zeszłym roku w stu najpopularniejszych atrakcjach turystycznych blisko trzynaście milionów biletów wejściowych. I to jest taka bardzo fajna też informacja. My jako organizacja monitorujemy od wielu lat popularność atrakcji turystycznych na bazie frekwencji i to też cieszy nas, że ten wskaźnik rośnie. To oznacza, że nie tylko zwiedzamy, spacerujemy, zwiedzamy miasta i spacerujemy w lasach, ale naprawdę zwiedzamy Dolny Śląsk, poznajemy jego kulturę, dziedzictwo i to jest bardzo optymistyczne.
Także zapraszamy dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego do Głogowa. Duża promocja dla naszego miasta, bardzo duże wydarzenie turystyczne. Warto wpaść na takie targi, jak to powiedział pan dyrektor, po to, żeby zaznajomić się z ofertą turystyczną jednego z najatrakcyjniejszych miejsc w Polsce, czyli Dolnego Śląska.